Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, 4 grudnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to siódemka buław. Może teraz będzie troszkę lepiej widać. To jest przede wszystkim działanie z determinacją. To jest gotowość do zmagań, gotowość do podjęcia wyzwania. Czasami nawet, tak w cudzysłowie, gotowość do walki. Oczywiście taka gotowość też i działanie z odwagą. Dziś będzie nam o wiele łatwiej pokonywać wszelkiego rodzaju trudności i przeszkody. Być może takie przeszkody, które do niedawna jeszcze powstrzymywały nas przed działaniem. Mogą to być po prostu lęki i obawy. Mogą to być fizyczne przeszkody, że czegoś nie umieliśmy zrobić na przykład, albo nie było możliwości. Dziś taka możliwość będzie. Dziś będziemy też z taką odwagą i chęcią stawiać czoła swoim wyzwaniom i tym zadaniom, które staną nam na drodze dzisiejszego dnia. To jest takie, czasami będziemy zmuszeni do działania takiego bezkompromisowego. Nie będziemy ulegać i to jest właśnie kluczowe dzisiejszego dnia. Nie ulegajmy opiniom innych, nie ulegajmy naciskom innych. W przeciwnym razie bardzo szybko się okaże, że będziemy podążać czyjąś ścieżką, a nie swoją własną, a to nam zablokuje możliwość i umiejętność rozwijania się i rozwijania skrzydeł, czy realizowania się w świecie zewnętrznym. To jest bardzo ważne i myślę, że warto przyjrzeć się swoim działaniom i wyzwaniom, które dzisiejszego dnia staną przed nami, żeby działać właśnie z taką odwagą, żeby być gotowym do podjęcia wyzwania, żeby działać z uporem i determinacją. Ja nie mam na myśli tutaj takiego oślego uporu, ale rzeczywiście działanie z determinacją i z konsekwencją właśnie przyniesie nam oczekiwane rezultaty. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać tą energię dzisiejszego dnia i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.